Sanktuarium Świętego Jana Pawła II, Centrum Nie lękajcie się. Słynne słowa wypowiedziane przez papieża z Polski zmieniły bieg historii i oblicze świata. Świata, który po II wojnie żelazna kurtyna rozcięła na dwa bloki: demokratyczny Zachód i kraje podporządkowane sowieckiemu totalitaryzmowi. Symbolem podziału stał się zbudowany w 1961 roku w Berlinie mur. Żeby utrzymać władzę, komunistom pozostało jedno narzędzie – strach. Wydawało się, że zimna wojna na zawsze podzieli świat. I wtedy, w październiku 1978 roku, podczas inauguracji pontyfikatu Jana Pawła II, z placu Świętego Piotra popłynęły tamte słowa.
Non abbiate paura. Aprite, anzi spalancate le porte a Cristo, alla sua salvatrice potestà. Aprite i confini degli stati, i sistemi economici come quelli politici, i vasti campi di cultura, di civiltà, di sviluppo. Non abbiate paura.
To było jak trzęsienie ziemi, a pierwszym krajem, do którego dotarły tektoniczne drgania, była ojczyzna Jana Pawła II. Papież przyjechał do Polski w czerwcu 1979 roku. Komunistyczne władze bezradnie patrzyły, jak setki tysięcy ludzi spontanicznie wyległy na ulicę. Poczuli się wolni, a prawdziwie wolnych ludzi nie sposób zastraszyć.
Niech zstąpi duch Twój. Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
Te słowa wypowiedziane przez papieża w Warszawie okazały się prorocze. Już w sierpniu następnego roku wybuchł strajk w Stoczni Gdańskiej, na którego czele stanął elektryk Lech Wałęsa. Narodził się opozycyjny ruch Solidarności. Ale władza przeszła do kontrataku, znowu sięgając po terror i strach. W grudniu 1981 roku wprowadzono w Polsce stan wojenny. Polała się krew, ale ani czołgi na ulicach, ani aresztowania, ani armatki wodne i milicyjne pałki, nawet cała gigantyczna maszyneria propagandy nie powstrzymały lawiny, którą zapoczątkował papież. Za przykładem Polski ruszyły inne kraje. Ludzie własnymi rękoma zburzyli berliński mur.
Symbolem upadku Imperium Strachu i zakończenia zimnej wojny stał się moment, gdy Jan Paweł II wraz z kanclerzem Niemiec Helmutem Kohlem przeszli przez Bramę Brandenburską. Mówi się, że wiara przenosi góry i ten kościół jest najlepszym na to dowodem. Jeszcze nie tak dawno temu nie zapuściłby się tu żaden człowiek. W pobliżu działała, a właściwie na potęgę dymiła wielka chemiczna fabryka sody, która na tym terenie zrzucała poprodukcyjne, toksyczne odpady. Mieszkańcy miasta nazywali to miejsce Białe Morza. Wystarczyło, że zawiał wiatr, a od razu podnosił się wielki tuman białego i gryzącego kurzu. A dziś? A dziś stoi tu centrum Nie lękajcie się, czyli sanktuarium i ośrodek poświęcony świętemu Janowi Pawłowi II. Zresztą związki Karola Wojtyły z tym miejscem sięgają dużo, dużo głębiej w historię. Znowu przenieśmy się w czasie. Druga wojna światowa, naziści okupują Polskę. Żeby chronić się przed wywózką na przymusowe roboty do Niemiec, każdy młody Polak musi znaleźć jakieś zatrudnienie. 20-letni Karol Wojtyła podejmuje ciężką i niebezpieczną pracę w kamieniołomie na Zakrzówku. Jeden z robotników z kamieniołomu na Zakrzówku tak wspominał młodego Karola Wojtyłę. Przyszedł taki młodziutki do roboty, tak mi żal go było. Nie wiem, ale do niczego się nie nadawał. Myślałem sobie, najlepiej by mu było iść na księdza. Miał takie delikatne rączęta. Ja nie dałem mu robić, ale on robił. Mnie było przecież ze świata, a jemu do świata. Pomagał mi w nawijaniu drutu, nosił środki strzałowe za mną. Razu pewnego, jak zwykle ja ładował, a on przy mnie stał. Ja mu mówił, lepiej tobie będzie zostać księdzem. A on się tylko uśmiechnął. Kamieniołom znajdował się niedaleko fabryki Solvay, która była kolejnym miejscem pracy Karola Wojtyły w czasach okupacyjnych. I to właśnie w tym miejscu, gdzie stał ten zakład, zbudowano centrum Nie lękajcie się, dom świętego Jana Pawła II.
Znajdujemy się w jednej z bocznych kaplic. To jest kopia krypty świętego Leonarda, gdzie 2 listopada 1946 roku na Wawelu Karol Wojtyła odprawił mszę prymicyjną, czyli pierwszą w jego życiu mszę świętą. Rozdawał wtedy obrazki z cytatem z Ewangelii. Wielkie rzeczy mi uczynił. Nikt się wtedy nie spodziewał, że te słowa okażą się tak bardzo prorocze. Ale akurat tu, w tej kaplicy, coś zupełnie innego przykuwa naszą uwagę. To jest płyta z grobu Jana Pawła II, tego grobu, do którego złożono jego ciało w kwietniu 2005 roku. Trumnę podniesiono na wyższy poziom bazyliki i złożono w nowym grobie dopiero przy okazji beatyfikacji. Ale ta biała płyta głęboko zapisała się w pamięci ludzi. I także dziś, tu w Krakowie, tysiące ludzi przychodzą, aby przy tej płycie i przy papieskich relikwiach modlić się o różne łaski. Jest 13 maja 1981 roku. Audiencja generalna na placu Świętego Piotra w Rzymie. Papież bierze na ręce małą dziewczynkę, Sarę Bartoli. Przytula dziecko i oddaje rodzicom. Jest 17:19. Padają strzały. To był Ali Akcze.
Ta biała sutanna to jedna z najbardziej wstrząsających, poruszających i najważniejszych papieskich relikwii. Widać na niej nie tylko ślady krwi, ale także dziury po kulach. Jedna trafiła Jana Pawła II w rękę, druga, to miała być ta śmiertelna, trafiła papieża w brzuch. Nawet niewierzący lekarze twierdzą, papież nie powinien przeżyć tego zamachu. Sam Jan Paweł II twierdził, że przeżył dzięki Matce Bożej Fatimskiej, dzięki jej interwencji, bo właśnie w Fatimie 13 maja, tyle że 1917 roku, po raz pierwszy objawiła się Matka Boża. Dokładnie w rok po zamachu papież pojechał do Fatimy, żeby podziękować swej wybawicielce. Podarował jej wtedy kulę zamachowca i tę kulę umieszczono w koronie Matki Bożej. Dolny kościół to kościół relikwii. Tu w białym, prostym, marmurowym ołtarzu znajduje się szklana gablota, a w tej szklanej gablocie znajduje się krew Jana Pawła II, pobrana podczas jednego z ostatnich zabiegów przed śmiercią w klinice Gemelli. Ta relikwia przywodzi nam na myśl przede wszystkim jego ostatnie dni, dni cierpienia, konania i śmierci. To była ta wielka, nigdy nie spisana, ale przecież ogłoszona całemu światu encyklika. Gdybyśmy jednak zatrzymali się na tej refleksji, to byłoby za mało, bo chrześcijaństwo uczy, że po krzyżu zawsze przychodzi zmartwychwstanie. I właśnie ta krew, krew Jana Pawła II, ma nam przypominać, że papież patrzy teraz na nas z okna domu Ojca.